Cześć, witajcie w Imperium Szkoleniowym. Tym razem zajmiemy się kolejną funkcją języka DAX, fajną funkcjonalnością Power BI. Będziemy się zajmować funkcją SELECTEDMEASURE. I być może macie takie, dobra, to jest kolejna funkcja, przecież ja już tyle znam, to może lepiej sobie życia nie komplikować, bo będę musiał jej później używać, ale rozłożymy sobie ją na czynniki pierwsze i zobaczycie, że ta funkcja bardzo, bardzo dużo daje. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli chcielibyście się z nami spotkać na szkoleniu stacjonarnym, to zerknijcie koniecznie na imperiumszkoleniowe.pl, a w linku pod spodem będziecie mieli też dostęp do naszego szkolenia e-learningowego, gdzie prostym językiem opowiadam o tym, jak stopniowo przechodzić, uczyć się tego DAX-a i zaznajamiam Was z tymi najważniejszymi konceptami. Ale teraz idźmy dalej. Po co nam SELECTEDMEASURE? Co to w ogóle jest? Zanim przejdziemy sobie do tworzenia tego SELECTEDMEASURE, to na żywym organizmie rozważmy sobie jeden scenariusz. Mam taki turbo mały szkielet, taki dydaktyczny szkielet w moim raporcie. Mam przygotowany jakiś taki początek, kręgosłup tego raportu, gdzie chciałbym pokazać różne rzeczy po kontynencie. Mam Azję, Europę, Północną Amerykę. A może precyzyjnie niekoniecznie ja bym chciał, ale szef chce usłyszeć ode mnie, jak wyglądała sprzedaż w 2012 roku, sprzedaż kategorii audio, telefonów komórkowych czy też komputerów. Więc ja przygotowałem sobie odpowiednie miary, przygotowałem tych miar dość dużo, możesz tutaj zobaczyć, i te miary będę chciał kolejno poprzenosić na model, więc żebyś dobrze zrozumiał, każda z tych miar sumuje sales amount, czyli kwotę sprzedaży. I teraz jeżeli ja bym musiał przygotować taki raport, to muszę te wszystkie miary kolejno sobie pododawać do mojego raportu i one oczywiście coś tutaj pokazują. I mogę z takim raportem dumnie pójść do szefa, a szef powie, no dobra, fajnie, ale wiesz, że my sprzedajemy i dla nas liczą się nie tylko kwoty, ale też ilości. Każde zamówienie ma jakąś liczbę sztuk, więc on chciałby mieć możliwość przeglądania sobie tej sprzedaży albo po kwotach, albo po ilościach, tudzież po liczbie. I teraz co moglibyśmy zrobić? No oczywiście pierwsze rozwiązanie takie dość naturalne jest takie, że mogę usiąść i przerobić od nowa wiele z tych miar, napisać je od nowa tak, żeby poprzerabiać je pod kątem sumowania po prostu innej kolumny w moim modelu danych, czyli sales quantity, a nie sales amount. Więc musiałbym tych miar znowu ileś potworzyć. Natomiast czy jest to najwygodniejsze rozwiązanie? Wiecie, on później przyjdzie i powie, ale my zwracamy uwagę również na return quantity i na return amount, czyli na liczby i na kwoty zwrotów. I teraz jak ja będę musiał za każdym razem tworzyć ileś miar, no to domyślacie się, że nie po to my tu jesteśmy, żeby wam życie utrudniać. Co zatem moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy stworzyć taką grupę obliczeniową i tutaj nie będziemy się jakoś doktoryzować nad tym, jak się to nazywa, czy grupa obliczania, czy obliczeniowa. Jest to calculated group. Te kalki językowe wiecie, że nie zawsze jeszcze w różnych narzędziach Microsoftowych są dobrze odzwierciedlone.
Więc czym jest taka grupa obliczeniowa? Taka grupa obliczeniowa pozwala nam włożyć jakby do koszyka różnego rodzaju warianty miary, którą tam włożymy. Czyli ja jestem w stanie przygotować się na różne scenariusze, powiedzieć takim powiedzmy tutaj pracownikom, żołnierzom czekającym dookoła, że jeżeli wpadnie coś do środka, to od razu proszę to zaatakować i w różny sposób poobliczać. Więc mogę stworzyć na przykład takie cztery miary. Pierwsza, która będzie sumowała coś, ale nakładała filtr na 2012 rok. Druga, która będzie sumowała coś, ale nakładała filtr na sprzedaż tylko z kategorii audio. Trzecia, która będzie sumowała to coś, ale tylko i wyłącznie dla kategorii cellphones, no i computers. I wtedy jak ja włożę to coś do tego koszyczka, to ono zostanie obłapione tymi poszczególnymi obliczeniami i za każdym razem policzone. Więc gdyby mi się udało później z tego koszyczka siup coś wyjąć i włożyć inny element, to wtedy inny element będę w stanie obliczyć. I do tego celu mamy właśnie grupy obliczeniowe i funkcję SELECTedMeasure. Funkcja SELECTedMeasure po prostu wykrywa, która miara jest w kontekście. I teraz na żywym organizmie jak do tego podejść? Żeby taką grupę obliczeniową utworzyć, to potrzebujemy przejść sobie na widok modelu. W widoku modelu zobaczycie takie polecenie, które się nazywa grupa obliczania. Więc w momencie, gdy ja kliknę tę grupę obliczania, to z prawej strony pojawiło mi się tutaj taki cały zestaw różnego rodzaju opcji i program mi tutaj mówi element obliczeniowy SELECTedMeasure. Bardziej po ludzku, czyli to jest to coś, do czego będziemy się odwoływać jako w środku tego naszego koszyczka, co będzie później w różny sposób obrabiane. Więc może byłoby troszeczkę przejrzyściej, gdybym ja nie nazywał tego element obliczeniowy, ale nazwałbym sobie na przykład wybrana miara. Taką trochę zrobimy kalkę, bo to SELECTedMeasure. I co mamy tutaj? Zobaczcie, mamy nazwę grupy obliczania z prawej strony, mamy elementy obliczeń i w obliczeniach pojawia nam się ta wybrana miara. Zamiast tej nazwy grupy obliczania, ja sobie od razu zmienię tę nazwę i nazwę ją analiza podstawowa dla szefa, bo on cały czas będzie mnie prosił o te same warunki, bo ja już go znam. I tutaj zobaczcie, w elementach obliczeń ja jestem w stanie stworzyć nowy element obliczenia. Wyobraźcie sobie, że to jest taka nowa miara, przy czym ta nowa miara do końca nie wie, co będzie obliczała, bo ona może przewidzieć pewien zestaw filtrów, sposób obliczenia, w jaki sposób się odnosić, dzielić jedną wartość przez drugą, natomiast ona jeszcze nie wie co. Więc ja wybiorę nowy element obliczania i zobaczcie, w definicji ja mogę zapisać sobie, że mnie interesuje na przykład najpierw obliczenie tego elementu dla 2012 roku, więc nazwę ją sobie 2012 i to, co będę chciał zrobić, to będę chciał powiedzieć, że interesuje mnie obliczenie tej SELECTedMeasure, ale tylko i wyłącznie w taki sposób, że rok, który ma być tutaj nałożony jako mój filtr, to ma być rok 2012. Zobaczcie, ta Ten element obliczeniowy, de facto powiedzmy sobie ta miara, ona nic nie obliczy na ten moment, bo ona nie wie co. Tak? Dopiero w momencie, kiedy my wykorzystamy gdzieś odwołanie do tego SELECTEDMEASURE, czyli będzie w stanie wykryć tę miarę, to ona dopiero będzie w stanie coś zrobić. Więc tworzę sobie kolejny nowy element obliczania, nazwę go na przykład audio i mówię znowu calculate SELECTEDMEASURE i jako SELECTEDMEASURE przekazuję później w funkcji calculate filtr mówiący, że category, product category ma być równy audio. Tu sobie troszeczkę pójdę na lenia, skopiuję tę definicję i utworzę nowy element obliczania i nazwę go tym razem computers. I mówię, że wszystko podobnie, ale kategoria to komputery. I ostatnia rzecz, tak żeby to odpowiadało temu naszemu scenariuszowi bazowemu, nowy element obliczania, nazwę go cellphones, a następnie wskazuję w kategorii, że jest to cellphones. I teraz zobaczcie, jak mogę tego użyć. Pierwsze zastosowanie. Idę sobie na mój widok raportu. To jest ta tabelka, którą wcześniej zrobiłem. Ja ją tutaj pozostawię, niech ona będzie, natomiast nie będę już z niej korzystał. Zrzucę sobie ponownie continent name na płótno, przerzucę wizualizację na wizualizację typu macierz, dodam miarę podstawową. Moją miarą podstawową jest po prostu sprzedaż. Zobaczcie, sam sales amount. Tu nie ma żadnych filtrów nałożonych. Więc wrzucam sobie na wartości moją miarę sprzedaż. I teraz co dalej? To wrzucenie tej miary sprzedaż powoduje, że ona wpadła do tego koszyczka i te różne elementy mogą się do tego koszyczka dobrać i troszeczkę uszczknąć dla siebie i za każdym razem obliczyć w inny sposób. Więc co zrobić, żeby wykorzystać te wszystkie elementy, które chcieliśmy tutaj? Ano zobaczcie, nic prostszego. Rozwijam sobie analizę podstawową dla szefa, ściągam na kolumny i mam policzone. Mam policzoną sprzedaż w 2012 roku, oddzielnie dla kategorii audio, cellphones, computers i oddzielnie całkowicie sprzedaż. I gdzie mamy usprawnienie względem tego scenariusza, że przychodzi szef? No zobaczcie, wystarczy, że ja teraz utworzę sobie inną miarę i powiem, a no dobrze, to ja dalej chciałbym liczyć dla 2012 dla audio, cellphones, computers oddzielnie, ale tym razem chciałbym liczyć, jaka była suma sztuk. Nazwę sobie moją miarę suma sztuk i mówię, że jest to nic innego jak suma na kolumnie quantity, sales quantity. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli ja wyrzucę sobie sprzedaż, a zamiast tego wrzucę sobie sumę sztuk, to mam wszystko przeliczone po sztukach. A jeżeli będę chciał mieć jedno i drugie, to mogę zostawić sobie te dwa elementy. Więc mam za każdym razem nałożone jakby te same filtry dla tych poszczególnych elementów. A jeżeli przyjdzie szef i zapyta, jaka była średnia wartość zamówienia, no to już wiecie, wystarczy zrobić nową miarę i ją tutaj przerzucić. I to jest zastosowanie numer jeden. Moim zdaniem bardzo fajne, bo pozwala w szybki sposób powielać obliczenia. A jak już pracujecie trochę z Power BI, to prawdopodobnie nie jest dla Was żadnym zaskoczeniem to, że tych miar w modelu macie powyżej 100, a może macie ich 300, 500, 700. Ja jak patrzę w swoje raporty, które tworzyłem, gdy bramy Krakowa zapinano jeszcze na guziki, to musiałem mieć oddzielną miarę dla każdego elementu. Natomiast w dzisiejszych czasach stworzyłbym sobie kilka grup obliczeniowych i miałbym w cudzysłowie święty spokój. Lub nie. Więc te grupy obliczeniowe i SELECTEDMEASURE pozwala nam życie uprościć. Drugie zastosowanie. Mógłbym równie dobrze zrobić sobie raport. Ja w tym momencie wyciągnę sobie jeszcze raz. Ja w tym momencie wyciągnę sobie coś innego, na przykład region country name i dorzucę sobie do mojego modelu zarówno sprzedaż, jak i sumę sztuk. No i zobaczcie, mam tutaj te dwa elementy. W jaki sposób mogę skorzystać z mojej grupy obliczania? Mogę z niej zrobić fragmentator. Zobaczcie, wyciągam sobie analizę podstawową dla szefa, robię z niej fragmentator i jak się to teraz zachowa? W momencie, gdy ja kliknę audio, to zarówno suma sztuk, jak i sprzedaż przeliczyła mi się tylko dla audio. 2012 mam tylko 2012. Cell phones, computers, wszystko się przełącza. Więc polecam korzystać z grup obliczeniowych. Musicie oczywiście jak zwykle wykazać trochę czujności, trochę ostrożności i na pewno włożyć trochę pracy w zrozumienie tych elementów. Jeszcze raz Was zapraszam do naszego szkolenia e-learningowego z DAX-a i pamiętajcie, żeby zasubskrybować i włączyć te powiadomienia, żeby nie omijało Was więcej DAX-owych, Power BI-owych czy Excelowych sztuczek. Do zobaczenia!